Cześć, witajcie, z tej strony Horus, a to jest kolejny odcinek poświęcony Minecraftowi. O, między ostatnim odcinkiem a dzisiejszym trochę pobawiłem się na moim świecie. Yy, chciałem dokończyć kilka rzeczy, trochę go ogarnąć i upiększyć, no bo ostatnio zrobił się mały chaos, więc pokażę wam, yy, co zrobiłem. Tutaj jest oczywiście moja owczarnia. Yy, tam nic się wielkiego nie zmieniło. Owce nadal uciekają jak szalone, także trzeba czekać na naprawę tego błędu. A tutaj zrobiłem sobie most i drogę do mojej bazy, no bo jeżeli pamiętacie, nie, nie było tutaj w ogóle żadnego dojścia. Drogą lądową chyba musiałbym tylko płynąć o, łódką tamtędy, opłynąć tamtą górę i tam znajduje się moja baza, a drogą lądową naprawdę nie było tutaj żadnej dro- żadnego przejścia. No więc postanowiłem wybudować sobie tutaj taki skośny most. Wiem, że tutaj nic nie jest specjalnego, ale e, bardzo ciężko wybudować ukośny most, taki pod kątem e, wybudowany, żeby fajnie wyglądał i pasował z resztą. Także to jest taki nic specjalnego, ja wiem. Może kiedyś go zmienię, może znajdziecie jakieś fajne pomysły na ukośny most, to wtedy go zmienię. Póki co to on służy tylko do tego, żeby dostać się tam do owczarni. No a tutaj, tutaj jest już praktycznie moja baza, za tą górą wydrążony tunel. Tak więc tam nie ma sensu iść, bo tutaj zaraz, o, już widzicie moją o, wieżę maga, nie maga, tylko alchemika. No a tam znajduje się wioska i pustynia. I na pustyni też trochę popracowałem, ponieważ o, no tutaj też będę musiał jeszcze kiedyś jakoś to wyrównać. Może jakąś drogę zrobić. O, no i już jesteśmy na pustyni. A na pustyni, jeżeli pamiętacie, znajdowała się wielka, o, wielka dziura, e, z której to wydobywałem piasek na początku mojej serii, jeszcze zanim wybudowałem pustynną bazę. No to tutaj znajdowała się taka gigantyczna dziura, więc postanowiłem to wszystko zasypać piaskiem na nowo. Trochę tutaj trawy posiałem, dziwnie to wygląda, no ale nikt nie powiedział, że akurat na pustyni nie może być kawałka trawy, tym bardziej, że to tutaj ładnie przechodzi w biom górzysty. No a tutaj była taka gigantyczna dziura paskudna, e, kamień wy, wystawał, także zasypałem to. E, tutaj było podobnie, aczkolwiek e, tutaj od nowości była taka e, Taka goła skała, ja ją tylko trochę powiększyłem. Nie wiem, dlaczego tak się stało, po prostu tutaj nie było piasku. Ale jednak ją trochę z powrotem zasypałem, żeby to jako tako wyglądało. No i teraz już pustynia jest bardziej przyjazna, można teraz tutaj śmiało się, e, śmiało spacerować. Wcześniej musiałem obchodzić tą wielką dziurę naokoło. Tam jest wioska, ale wioską nie będziemy się dzisiaj zajmować. Wróćmy może do bazy. W planie na dzisiejszy odcinek jest zabicie Withera. No bo od tego, odkąd on wyszedł, ten update z Witherem, czyli to był chyba koniec listopada albo początek, jakoś tak, no to minęło już ponad pół roku i wypadało w końcu by go załatwić. Przydałby mi się ten sygnalizator świetny, świetlny. No a jeżeli pamiętacie, w pierwszym odcinku, który wyszedł zaraz po tamtym patchu, po tamtym update'cie, załatwiłem, załatwiłem sobie trzy czaszki szkieletów tych czarnych. Cały odcinek chodziłem i zabijałem szkielety netherowe, żeby wypadła z nich czaszka. No i od tej pory one leżą sobie tam u mnie w skrzyni, więc najwyższa pora je wykorzystać. Tylko trzeba będzie się jakoś uzbroić. Jakiś łuk, na pewno porządny miecz, no i zbroja. Trochę się już przygotowałem, ale zobaczmy, co tutaj mamy. Mm. Nie, to nie tu. Looting dwa, Sharpness trzy, Smite, Knockback. No dobra, damy ten miecz. Sharpness cztery. A, bo w sumie ten, co mam, będzie lepszy. Zbroja, Projectile Protection, Protection. Yy. Który hełm? Fire Protection? Blast Protection. To chyba będzie lepsze. No i buty. Nie mam butów? No to wezmę te złote. Dobra. Eee. Mam miecz, to teraz jeszcze łuk. Łuki były chyba tutaj. E, najlepszy łuk, jaki mam, Power cztery. To wszystko mam e, z mojej fabryki Expa Power dwa, e, która znajduje się na... O, wezmę ten. Na spawnerze szkieletów, dlatego mam tyle.
E, mam tyle łuków. Dobra, jeszcze chyba zrobię sobie jakąś miksturę szybko i idziemy zabijać Withera. E, no dobra, mam łuk, mam e, mikstury, e, mm, instant health, czyli e, zdrowie, regeneracja, no i jedną miksturę szybkości, więc chyba jestem gotowy i idę do Netheru. Czemu do Netheru? No bo jak wiecie, przy walce z Witherem e, straszne wielkie wow, e, straszne wielkie szkody są i e, chcę ich uniknąć na moim świecie, a Netheru mi nie szkoda. Gdzie on jest? Dobra, nieważne. E, za ne, ne, mm, uszkodzenia w Netherze wcale mi tutaj nie przejmują, nie przejmuję się nimi, a jednak e, w zwykłym świecie to potem bym musiał to naprawiać, bo nie lubię takich e, zniszczonych światów. Mm. Więc myślę, że taka miejscówka będzie dobra. Może jeszcze gdzieś indziej. Mm, tak, żeby mi tutaj nic nie wpadło do lawy ani do ognia. Mm, ta gwiazda netherowa. No a tutaj taki zamknięty teren przynajmniej mi nie ucieknie. <laughs> Tylko ja też nie będę mógł uciec. No ale w razie czego zawsze się mogę schować tam w ten tunel. E, dobra, więc co? Jesteśmy chyba gotowi. Hmm. Pora go zabić. Wypijmy sobie miksturę i uciekajmy. No, dawaj, dawaj. Oj, przyda się mikstura regeneracji. Aha, ja go w ogóle nie widzę. Spoko, nawet nie widzę teraz, ile mam życia, ale to chyba o to chodzi, że jestem zatruty przez tego Withera i chyba jestem w jakiejś dziurze. <laughs> A. Mogę sobie wziąć jakiś lepszy łuk. Chyba jakiś pigment zginął. Żebym tylko... Wow! Pięknie. No to teraz jestem w pułapce. A, już blisko.
A, mamy go, mamy go. Już? Tak, mam gwiazdę. To było szybkie. Tylko straszny chaos. Ej. Jest gwiazda netherowa. Regeneracja jeszcze działa. O. Czyli co? Nawet dwie minuty mi to chyba nie zajęło. Rozwaliłem pół netheru. Ale jest gwiazda. Muszę częściej to robić. Fajna zabawa jednak jest z tym witherem. Dużo robi, o, dużo hałasu robi. Spoko. Tylko gdzie ja wylądowałem? E, aha, jeszcze wyżej. To na jakiej jestem wysokości? sześćdziesiąt trzy. Nie wziąłem sobie kilofa, teraz nie mam się jak stąd wydostać. No, niezły burdel tutaj zrobił, ale lepiej, że zrobił go tutaj, a nie w... a nie w normalnym świecie. No i przynajmniej nie spłonęła mi gwiazda w ogniu. No, czyli co, to by było. Wither zabity, teraz trzeba będzie zrobić ten sygnalizator świetlny. No, nieźle mnie tam zepchnął w dół. E, sygnalizator świetlny, a potem... Potem jakieś miejsce trzeba będzie na niego wymyślić. Hmm, zjedzmy sobie coś. Ty, no, jednak poszło mi to szybciej niż mi się wydawało. E, odcinek... Hmm, odcinek więc będzie trochę krótszy. No, ale trudno. Hmm. Kiedyś będę musiał jeszcze wybudować kolejkę netherową, jakąś bazę tutaj w ogóle, żebym nie wychodził, tak jak dzisiaj widzieliście, żebym nie wyszedł i od razu na gasta się nie naciął. Więc trzeba będzie zrobić tutaj jakąś fajną fortecę albo coś w tym stylu. No i jeszcze kolejkę, bo tam mam kilka tych portali, na przykład ten portal prowadzi prosto do, do Mob Grindera, a tam są jeszcze te kolejne. Tak więc trzeba będzie nad tym pomyśleć. Wow, jeden shot. One shot, one down. Sprawdźmy, czy wyrzucił coś. Nawet nie trafiłem go z łuku, tylko z własnej... Yy, z własnej kuli dostał.
Nie, nic nie wyrzucił. Nie ma łzy, ani nawet nie ma prochu. Lipa. No a tutaj jest także portal. Nawet nie wiem, dokąd prowadzi. Sprawdźmy przy okazji. To jest chyba mm, twierdza? Tak, to jest piramida pustynna i twierdza. O, już jest noc. Właśnie, tą twierdzę też będzie trzeba kiedyś ulepszyć. Mm, tą całą bazę tutaj. Bo ona na razie nie jest zbyt zachęcająca, ale mam kilka pomysłów na kilka fajnych miast. Wieśniaków się tam wprowadzi i będą sobie tam mieszkały. No ale to, no jak mówię, nie wszystko naraz. Tak, tutaj jest twierdza. A w najbliższych odcinkach mam zamiar wybudować jeszcze kilka farm, trochę pożywienia, farmę, yy, farmę krów, może jakieś ziemniaki, yy, albo, yy, albo marchewki. No i przydałaby się farma expa, lepsza niż tamta. Myślę sobie nad, albo nad farmą endermanów, yy, albo nad farmą blazów, ale myślę, że chyba skończy się na tym, że zbuduję jedną i drugą. Ciekawe teraz, jeżeli tam skoczę, to wyląduję pewnie, nawet nie wiem gdzie wyląduję. No ale co, będę kończył ten odcinek, no bo nie ma sensu gadać bez... Tak jak wylądowałem w, na farmie owiec. No dobra. No więc Wither zabity, smok także zabity, więc bossy są już zaliczone oba. Więc teraz tak, zrobimy sobie jakieś miejsce na ten sygnalizator świetlny. W następnym odcinku prawdopodobnie króciutko i wybuduję jeszcze jakąś farmę, a potem bierzemy się za jakiś większy projekt. Więc dzięki za uwagę, dzięki, że obejrzeliście ten dosyć krótki dzisiejszy odcinek. No ale tak jak mówię, to chciałem tylko zabić Withera i, i to tyle. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!